Dziś jest Dzień Ziemi, więc zapytaliśmy osoby, co w dniu jej święta mogą dla niej zrobić.
Na śniadanie nie będę jadł mięsa i swojego wnuka Huberta wezmę na spacer nad Mikośkę, żeby mu pokazać, jak ważna jest bioróżnorodność. A tam są żaby i tam mieszkają bobry.
No jak to co? Posadzę dla niej drzewo.
I w Dniu Ziemi zrobię dla Ziemi tyle, że podleję tamto drzewo, które przed chwilą zasiałem.
W Dzień Ziemi, w sobotę dla Ziemi zrobię... Posadzę łąkę w moim ogródku w domu. Właśnie. To jest coś, czego potrzebujemy. To zwiększy bioróżnorodność mojej okolicy między innymi.
Będę dużo myślał o tym, jak przede wszystkim pokazywać ludziom w Podkarpackim Centrum Nauki to, ile zawdzięczamy naturze i że to jest naprawdę coś, co nasze korzenie w tym drzemią, że jesteśmy tutaj związani z ziemią i wszystko jest najważniejsze. W Podkarpackim Centrum Nauki też mamy sporo o naszej ziemi.
W Dzień Ziemi posprzątam moją lokalną okolicę na mojej wsi i zapraszam do tego Was wszystkich.
Będę nadal bronił drzew wbrew wszelkim przeciwnościom, które mi się zdarzają na co dzień i na pewno będą w tym dniu. Nie chciałbym, żeby w tym dniu były wycinane drzewa, ale to tylko jest moje pobożne życzenie, więc na pewno będę w tym czasie starał się i interweniował w obronie drzew przed wycinką i okaleczaniem.
Zasadzę w tym roku co najmniej 10 drzew, aby zmniejszyć swój ślad węglowy.